Henryk ma dziewięćdziesiąt pięć lat i mieszka w domu starców. Każdego wieczoru po kolacji Henryk wychodził do ogrodu, siadał na swoim ulubionym fotelu i wspominał swoje życie. Pewnego wieczoru osiemdziesięciosiedmioletnia Stefania spotkała go w ogrodzie. Przysiadła się i zaczęli rozmawiać. Po krótkiej konwersacji Henryk zwraca się do Stefanii z pytaniem.
Wiesz, o czym już całkiem zapomniałem?
O czym?
O seksie.
Ty stary pierniku, nie stanąłby ci nawet, gdybyś miał przyłożony pistolet do głowy.
Wiem, ale byłoby miło, gdyby ktoś potrzymał go chociaż w ręce.
I Stefania zgodziła się. Rozpięła Henrykowi rozporek i wzięła go do ręki. Od tego czas co wieczór spotykali się w ogrodzie. Jednak pewnego dnia Stefania nie zastała Henryka w umówionym miejscu. Zaniepokojona, wszak w tym wieku o wypadek łatwo, poczęła go szukać. Znalazła Henryka w najdalszym kącie ogrodu, a jego klejnoty trzymała w ręku osiemdziesięcioletnia Zofia. Stefania nie wytrzymała i krzyknęła ze łzami w oczach.
Ty rozpustniku, co takiego ma ta lafirynda, czego ja nie mam?
Parkinsona.